Tak naprawdę, żeby zacząć, to nie potrzeba żadnych specjalnych talentów odkrywać w dziecku. Najłatwiej po prostu zapisać, przyjść na trening, zobaczyć, czy dziecku się podobają takie treningi, czy wykonuje ćwiczenia z przyjemnością, czy sprawia mu to radość. Jeśli tak, to od tego zacząć, dlatego że szkolenie judo jest bardzo długotrwałe, zaczyna się od ćwiczeń ogólnorozwojowych, do których nie potrzeba specjalnych predyspozycji i dopiero w toku tak naprawdę szkolenia będzie wiadomo, czy te predyspozycje odpowiadają judo, czy na przykład warto zmienić dyscyplinę. Wydaje mi się, że szczególnie dobre są dla takich dzieci, które są aktywne, które mają dużo energii na co dzień, dlatego że mata daje im możliwości wybiegania się, trochę pozwala im się wyszaleć, szczególnie w okresie jakimś zimowym, kiedy jest mniejsza możliwość tej zabawy na dworzu, to mata daje dużo, dużo radości w takim sensie, że można się poruszać, pobiegać, poćwiczyć. I z tego powodu jest tak naprawdę dla każdego, kto ma potrzebę jakiegoś ruchu. Dzieciom daje to ogólny rozwój przede wszystkim, w początkowej fazie wzmocnienie wielu mięśni, naukę koordynacji.
Ja mam 6.
Ja mam 6. Ja też 6.
A powiedzcie, jakie ćwiczenia najbardziej lubicie?
Ja zabawy.
Ja zabawy. Ja też zabawy.
A lubicie się tak męczyć?
Tak.
A powiedz mi, dlaczego lubisz chodzić na judo?
Bo mi się za pierwszym razem podobało. I są tam fajne ćwiczenia.
A ty, Paweł?
Tak samo.